Dzień 138 robię napadów aż do premiery GTA 6. Sytche, myślnik, CR3, CH napisał: zrób napad na sklep w stroju anime. Z taką chrypą to powiedziałem, powinien powiedzieć wręcz odwrotnie, tak. UW, znaczy co ja mówię. Zapomnijcie. Stroje. Właśnie. Są stroje anime facetów takie, powiedzmy, ala anime. Ale czy są stroje dla kobiet? Czy jakaś księżniczka, roboksiężniczka? Jest jakiś strój? Chyba nie ma. To jest dyskryminacja. Kieruję sprawę do Mai Staśko. Albo jej nie kieruję. Chwila, gdzie to jest? Arena wojny. Body. No raczej body nie jest anime. To wygląda jak strój ten. Samsung Galaxy Fortnite skin. <laughs> Dobra, tylko kosmiczne potwory. Czy one są anime? No właśnie chyba nie bardzo. Czy są stroje anime w tej grze? Są oznaczenia anime, ale czy są stroje anime? No nie gadajcie, że nie ma. Ej! Halo! No to anime raczej nie jest. Kłopoty. Chyba musimy kombinować, więc pozwólcie, że zrobię tak szybko. Jakiś prostszy strój. Niechaj będzie ten.
You looking for anything?
I zróbmy tak. Jakiś róż mi jest potrzebny. Bluza różowa, byłaby git. Więc kurtki, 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 kurtki. Nie, bluzy dresowe. Mogą być. Potrzebuję różowego. No jest niby różowe. A jednak wolałbym całą. W sensie bez takich dużych dekoltów. Bluzy z kapturem. O! To może być to. Tylko potrzebuję różu. Ale różu nie widzę. O! Jest jednak coś. Powiedzmy, że to jest w miarę git. Ale poszukajmy może czegoś innego jeszcze. Tu nie ma, więc jeszcze zobaczmy designerskie bluzy. Czy coś jest? Jak na razie coś było. To jest całkiem niezłe. Ej, w sumie? Różowa SN. No, takie serduszka. Całkiem, całkiem. Więc to już mamy ogarnięte. Przejdźmy teraz do dołu. Widzicie? To jest bardziej skomplikowane wyzwanie niż myślałem. Musimy coś znaleźć. O, tutaj takie właśnie coś takiego, nie? Farbowane. Nawet pasuje. I chyba jesteśmy w dobrej kategorii. Ale poszukajmy czegoś nieco innego. No jakieś wzorki. Ej, to są wzorki roboksiężniczki. Ej! Pasuje chyba nawet. Pytanie, to czy to? No to są bardziej niby anime, bo są roboksiężniczki, ale nie pasują do reszty zestawu. Tak mi się wydaje.
Więc jak ja zostanę przy tych. Bardziej pasują do reszty. No, i jeszcze bucisze. Jakieś fajne, szybkie, proste buty. Nope. Na wysokim obcasie? No nie bardzo chyba. Zwykłe buty proszę, tylko bez zabierania mi moich spodni. Byłoby super. Te czerwone drwala pasują nawet do całej reszty. No, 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 no. So git. Jeszcze brakuje nam maski. Ej. Aha, i zmienił kierunek. Dobra, potrzebujemy kategoria, wydaje mi się, że postacie. O, jest albo księżniczka. Spoko. Tylko szkoda, że nie jest cała twarz. Bo od tyłu to będzie dziwnie wyglądać. Ale poszukajmy czegoś innego jeszcze. Nope. Jak na razie zostajemy przy tym. Tu już bandany, zbrodnia, świąteczne nie bardzo, cała głowa. Nope. To raczej też nie. Ocieplacz na szyję. Nie. Potwory narciarskie, taktyczne. Zwierzęta, no nie. Arena wojny? Może? Jednak nie. Nie. Nic tu nie ma. Nie. Zostajemy przy tej roboksiężniczce. Chyba że tutaj jeszcze może coś być. Faktycznie, tu może coś być akurat. Bo w napadzie na kasyno są różne ciekawe maski. Ale nie. Tutaj nie ma. Dobra, więc wychodzi na to, że to jest koniec. Lecimy do finału. Potrzebuję jeszcze pojazdu anime. I w sumie takiego mam. Zobaczcie, jest ten Impotent Rage, ale chyba jest jakieś jeszcze oznaczenie takie kompletnie anime z roboksiężniczką, jak się nie mylę. Spróbujmy je znaleźć. Może nam się uda. Już MC zamówiłem. Tylko gdzie ono się znajduje? Aha, tu się skacze. A dopalacz jest tutaj. Dobra. Fajne jest to, że możemy go przerwać. Ale nie możemy go odpalić, kiedy jest nienaładowany na maksa. Trochę jest to słabe. Wolałbym, żeby było inaczej. No dawaj, do środka. Totalny, totalny speedrun prawie jest robiony. Nie da się szybciej zrobić napadu anime. Oznaczenie. Niby mam tutaj, że nigdy nie sprawdzałem ich, co ciekawe. Ej, dziwne czasem się buguje. I sobie to. Proszę bardzo, w ogóle jest oznaczenie z rakietą. Jak widać, z boku nawet jest rakieta na drzwiach. Ale nie, jednak chcemy to. Balonowa roboksiężniczka. I wjeżdżamy. Tym razem gdzie się zarespię? Raczej nie za MC, tylko gdzieś z boku pewnie. Bo gra nie ogarnia. W tak dziwnym miejscu się to zrespiło, że... Zobaczcie, gra cały czas myśli. Gdzie go wydupić? Nie wydupiło mnie przed. No niechaj tak będzie.
W ogóle zawsze podziwiam ludzi, którzy są w stanie wskoczyć na przykład z poziomu biura, znaczy Boże, z poziomu ulicy na dach Maze Banka, nie? Że takie umiejętności posiadają. Może kiedyś też spróbuję. Nawet może teraz. Moja pierwsza próba. Zobaczymy, jak będzie bardzo udana. Więc tak, szybko. Nie, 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 jeszcze nie. Właśnie robię wyzwania na napadach, aż do premiery GTA 6, a może raz jakiś czas jakieś inne wyzwanie zrobić. Już może nie z napadami, o to jest pomysł. Więc tak, wydaje mi się, że z tego poziomu ludzie skaczą i są w stanie doskoczyć. Więc tak, zróbmy tak. Pyk! Nie, no nie ma szans, to chyba, że się odbije. Nie no, brakuje mi trochę. Myślałem, że wiecie, polecę po boku budynku i mi się zacznie oddawać dopalacz i jeszcze raz go użyję, ale wydaje mi się, że wystarczy na inny dopalaczu polecieć. I będzie git. Więc ustajmy. I skok. I dopalacz. Może właśnie niepotrzebnie uderzam. Kurde, no gdzieś popełniam błąd. Jeszcze raz, jedna próba. Ostatnia, ostateczna. Z tego poziomu spróbujmy. Więc tak, cyk. Jump. I teraz dopalacz. O, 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 o! Jest git, jest git, jest git, jest git. Nie, no brakło. Dobra. Tym się zajmiemy kiedy indziej. Może jakieś pomysły macie? To możecie pisać. To może sobie osobną serię właśnie nie codzienną, ale właśnie z jakimiś wyzwaniami, których jeszcze nie zrobiłem w online. Dobra, więc sklep wybieramy. Niechaj będzie ten, który jest przed nami. Kurwa, mać, teraz nie wiem, który jest przede mną. A może ci tak skaczą, to korzystają z modów. Jest taka opcja. Bo na przykład te stunty, które bardzo często się robi, że tak leci przez pół mapy i tak dalej, to używają bugów, wiadomo, glitchy, ale także często mają zapięte pasy, czyli to powoduje to, że nie jest w stanie spaść z motorku. Wiem, że na przykład Kaluch z tego korzysta. Nagrajmy sobie kawałek. Więc wiecie, w online nie da się tego powtórzyć. Kurwa, ja chcę nagrać! Dobra, nagrywa się. Git. Zabieram kasę. Jak to tak mało? Czemu tak mało? Hej! Niemiło. Aha, naprawdę? Dobra, myślałem, że jest tak pojazd nisko, że nie jest w stanie otworzyć drzwi.
Skok? No, come on, please. Dobra. A, czy Scramjet? Nie, to Scramjet tak ma? Który to pojazd tak ma? Że po skoku on przyciąga się do wody. Chyba Scramjet, nie? Jest to udowodnione naukowo. No nie! Wait! Nie, nie, nie! Ej, już myślałem, że do wody wpadnę. O Jezu, by się potwierdziła teoria. Dobra. Kręcią, kręcią, kręcią. Lądujmy. Nie tak. Aha. Aha, dobra, jest git. Dopalacza nie mam, bo nie do... A, ja muszę chyba czterema dotknąć. Aha. Dobra, jest git. Tak jak chciałem. To mnie nie znajdą. Chyba że mnie znajdą. Nie znaleźli. Arkuszu czas. Pierwsza kolumna. I wpisujemy tutaj nasz dzisiejszy wynik, czyli 1127 dolarów. I teraz jak lecimy sobie w dół, to podsumowanie wychodzi na to, że dzień 138 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 81 950 277 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.